O tym, co w górze myślcie, nie o tym, co na ziemi. List do Kolosan, trzeci rozdział, drugi werset.
Ветер ушел приятно.
Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj z takiego miejsca mało niedzielnego. No ale to miejsce właśnie mnie skłoniło do tego rozważania, jak w praktyce ten werset zastosować, jak w praktyce myśleć o tym, co na górze, a nie na, o tym, co na ziemi, kiedy tak naprawdę jesteśmy zanurzeni w rzeczywistość, która jest taka jak właśnie ta rzeczywistość, w której dzisiaj jestem. I trzeba kupić jakieś ubrania, trzeba, no, po prostu trzeba żyć. Myślę sobie, że kiedy patrzę na apostoła Pawła, to nie chodziło mu o to, że mamy nie żyć w ogóle, że mamy zaprzeczyć potrzebom, że mamy nie pracować, że mamy nie brać ślubu, że mamy nie wychowywać dzieci. No nie, no to wszystko jakby kiedy patrzymy na jego zalecenia, w zasadzie we wszystkich listach, od pierwszego Tesaloniczan począwszy, gdzie tak naprawdę mówi właśnie o takiej trochę postawie negującej tej, że tą rzeczywistość, no to zwróćcie uwagę, że on tam tą postawę wcale nie chwali, ale mówi, kto nie chce pracować, niechaj też niech nie je. Jest to tak naprawdę przywołanie do porządku, z takiego marzycielstwa, z takiego trochę poczucia, że, że tak naprawdę bycie wyobcowanym z tego świata polega na tym, że nie robimy niczego, co ten świat robi, do takiej postawy, że no właśnie, do jakiej postawy? Myślę, że tej postawy, która jest opisana w liście do Kolosan, a która mi się kojarzy z taką postawą też opisaną przez Maxa Webera, nazwaną ascezą wewnątrzświatową, czyli taką postawą, ja bym powiedział, która się wiąże z tym, o czym mówiłem ostatni tydzień, czyli jeśli mamy dobrze sprofilowaną i osadzoną tożsamość w Jezusie Chrystusie, to możemy sobie mieszkać, możemy sobie pracować, możemy sobie żyć w takim miejscu jak to, a nasza głowa i tak będzie z Chrystusem w niebie. Co to w praktyce będzie oznaczać? To będzie oznaczać, że nasze cele, nasze marzenia, nasze pragnienia, nasze troski, nasza inwestycja finansów, czasu, talentów będzie powiązana z Bożym Królestwem. I myślę sobie, że to jest jakby sedno, żeby to Boże Królestwo widzieć, żeby widzieć, że ono się rozprzestrzenia, rozszerza w normalnej rzeczywistości, takiej jak ta, przez nasze dzieło wiary, przez naszą wytrwałość nadziei, przez naszą, przez nasz trud miłości, tak jak mówi pierwszy Tesaloniczan, pierwszy rozdział, i takiego, takiej perspektywy, takiego zrozumienia, takiego pragnienia nam wszystkim życzę. Niech wam ta niedziela przypomni o tym, co ważne, o tym, co cenne, o tym, do kogo należycie. Niech was wzmocni, niech was pokrzepi, niech się w tym wszystkim Bóg uwielbi i niech wam doda sił na nadchodzący cały tydzień. Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że zawsze jesteśmy blisko Ciebie. Daj nam to zawsze postrzegać, szukać Ciebie, Ciebie chwalić we wszystkim, co nas spotyka. Z Bogiem i do zobaczenia.